Oscary dwa tysiące dwudziesty trzeci Margot Robbie błyszczy na w sukni Armani Prive, zdjęcia. Kolejna gala rozdania Oscarów już za nami. Największym wygranym tegorocznej ceremonii okazał się film Wszystko wszędzie naraz, który zgarnął aż siedem statuetek. Produkcję wyróżniono nagrodami między innymi w kategoriach najlepszy film oraz najlepsza reżyseria. W Oscarowa noc triumfowali także występujący w nim aktorzy Michelle Yeoh, Ke Huy Quan oraz Jamie Lee Curtis. Na rozdaniu Oscarów tradycyjnie pojawiła się cała plejada gwiazd kina. Na szampańskim dywanie w Dolby Theatre w Los Angeles pozowali M. In Lady Gaga, Cezarna Rihanna, Nicole Kidman, Cate Blanchett czy Pedro Pascal. Na galę wybrała się również Margot Robbie. Aktorka w tym roku nie walczyła o statuetkę. Wystąpiła jednak podczas ceremonii w roli prezenterki. Jako że Robbie w przeciwieństwie do innych sław odmówiła sobie spotkania z fotoreporterami na ściance. Jej kreację można było podziwiać dopiero w momencie, gdy aktorka wkroczyła na scenę. Paparazzi uwiecznili ją także za kulisami imprezy. Tego wieczora w kwestii stylizacji Margot Robbie postawiła na klasyczna czerń. Aktorka na oscarowej gali pojawiła się w długiej sukni wyszywanej cekinami. Dopasowana kreacja odsłaniająca ramiona gwiazdy to dzieło Armani Prive. Dalsza część artykułu pod materiałem wideo. Oscarowy look Margot Robbie uzupełniła szpilkami od Manolo Blahnika, a także diamentowa biżuteria. Okazałymi kolczykami oraz pierścionkiem. Całość dopełnili naturalny make-up z mocno zaakcentowanymi różem policzkami oraz prosta fryzura. Robbie na scenie Dolby Theatre pojawiła się, by zapowiedzieć specjalny spot z okazji stulecia Warner Bros. Aktorce towarzyszył wówczas Morgan Freeman, który na gali zaprezentował nieco odmieniony wizerunek. Zobaczcie, jak Margot Robbie prezentowała się na dziewięćdziesiąt pięć gali rozdania Oscarów. Zobacz również, Oscary dwa tysiące dwudziesty trzy. Odziana w polyskująca suknię Salma Hayek zabrała na galę piętnastoletnią córkę, zdjęcia.